Jak trafiła pani do, do Romka Strzałkowskiego?
Wracałam, z, już było trochę spokojniej, bo wojsko już było. Także te, te strzały jeszcze było słychać, ale wracałam z ulicy Dąbrowskiego. Widocznie też tam była jakaś wiadomość, że jest ranny, ale nie pamiętam. I wracałam ulicą w dół Mickiewicza. I przechodząc koło Krasińskiego, tam stało przed wejściem do, do garaży dwóch wojskowych i wołało, kiwało ręką, żeby podejść, bo jest ranny. Nie pamiętam, któraś z dziewczyn była ze mną i ona do tego też nie doszła.
Mhm.
W każdym razie ja poszłam i powiedzieli mi, że mam wejść do, do portierni, bo tam jest ranny. No faktycznie weszłam, ale nikogo leżącego nie widziałam, tylko dziecko siedzące na krześle.
Mhm.
Romek wyglądał tak, jakby spał. Tak jak dzieci nieraz potrafią ze zmęczenia nagle siadają i zasypiają.
Mhm.
On też tak siedział, ręką jedną miał przełożoną na fotel, na krześle. Bo to było takie krzesło z oparciem z tyłu i, i, i boku, z boku miało też rączki takie. I złapałam go za rękę, pulsu już nie wyczułam, ale nie, nigdzie nie widziałam krwi, śladów krwi.
Mhm.
Ani na schodach, tam było wejście na górę, ani na ścianie, bo się później rozglądnęłam. On sam też nie był zakrwawiony. Sprawdziłam puls, pulsu nie wyczułam i rozchyliłam mu tutaj koszulkę na piersi.
Mhm.
I wtedy się okazało, że jest rana postrzałowa. I ci żołnierze skombinowali gdzieś nosze i dlatego mówię, ja nie pamiętam, jaka dziewczyna była ze mną, bo sama ich przecież nie mogłam nieść, musiały być nas dwie.
Mhm. Mhm.
I z, położyłyśmy Romka na, na tych noszach, on był jeszcze ciepły i zaniosłyśmy go do szpitala.
To ktoś coś mówił, co mu się stało, czy...
Nie, nie, nie pamiętam, żeby ktoś coś mówił.
Mhm. Mhm.
Tylko się pytałam, czy on tu od początku jest. Nie, ktoś go sprowadził, więc wyglądało na to, że z góry, bo tam było wejście na pierwsze piętro, tam podobno były jakieś pokoje dla kierowców, że z góry go znieśli.
Mhm. Mhm. A było widać jakieś ślady krwi?
Nie, właśnie, że nie. To już nawet ciągle mnie o to pytano, nie było żadnych śladów krwi.
Mhm.
Dopiero jak rozchyliłam mu tą koszulkę, to zauważyłam, że jest trochę zaplamiona i był ślad
Mhm.
Mhm.
postrzałowy.
Wie pani, dlaczego o to pytam? Bo y, jedna z teorii mówiła o tym, że prawdopodobnie postrzelono go na schodach, tak? Że ktoś do niego strzelał od dołu, stąd taki dziwny, nietypowy postrzał pod górę, tutaj pod żebrem.
Mhm.
Ale tam nie było żadnych śladów tego.
Nie było. Ja mówię, że ciągle mnie o to pytali. Ja mówię, ani na ścianie, ani na schodach nie zauważyłam krwi. Nawet na tym, w okolicach krzesła, na którym Romek siedział. On zresztą wyglądał naprawdę jak śpiące dziecko.
Mhm.
Podparty tą jedną ręką o oparcie boczne, a druga jakaś tak była pewnie bezwładnie.
Myśli pani, że ktoś go tak upozował? Ktoś go tak posadził?
No, no pewnie może go znieśli z góry i tak go posadzili na tym krześle.
Mhm. Mhm. Kto to, a kto, kto to mógł być?
Trudno mi powiedzieć.
Czy już pani potem rozmawiała o tym po latach, czy nie?
Nie, nie.
Z kim?
To znaczy pytali mnie, jak byłam na I P N-ie pewnie, tam u tego prokuratora.
Mhm.
To też mi się pytała. Ja mówię, no nie wiem, no, no mówię tak, tylko mówię, jak widziałam, jak to wszystko przeżyłam, jak to wyglądało.
Mhm.
Mówię, ja się nie rozglądałam, nie dociekałam, ani nie rozmawiałam z, z nikim e, na ten temat, jak to się stało, czy, czy komuś wiadomo.
Mhm.
Nie, tylko z mamą Romka, no to kilkakrotnie.
Mhm. Wtedy pani odruchowo działała, tak? Czyli co, wynieśliście go tam na ulicę i co dalej było?
Tak, tak, auta, tak, tak. No i, i niosłyśmy go w stronę szpitala. I ja pamiętam, tam jeszcze był taki plac mm, i teraz już tam jest to wszystko też pozmieniane i drewniany płot naokoło. I tam pod tym y, płotem wojsko stało.
Mhm.
To znaczy, to już była gdzieś około godziny chyba czternastej, trzynastej, nie pamiętam dokładnie.
Mhm.
I myśmy niosły tego Romka na noszach i szedł jakiś zakonnik albo kapłan i prosił, żebyśmy się na chwilę zatrzymały. I pomodlił się nad nim, a ja się chyba odezwałam nie, nie, niegrzecznie do tych żołnierzy, patrzcie, coście zrobili, czy coś takiego.
Mhm.
No bo oni stali pod tym płotem i patrzyli się, a przecież było widać, że to jest dziecko. No przyniosłyśmy go do szpitala i chyba doktor Karań stwierdził, że faktycznie nie żyje. A skąd wiedzieliśmy, że to Romek, Romek i jak się nazywa, miał legitymację szkolną przy sobie.